Witam wszystkie ryby w czytaniu na miesiąc listopad. O, Bela też Was wita, tak? Ciągle niezadowolona Bela. Ona jest... Nie, jesteś kochana, tak? Po... No, pogadasz sobie z nami, tak? Bela sobie z nami porozmawia? Nie, Bela pójdzie spać. Tak, pójdzie spać. Dobrze, dobrze. Taki rozwrzeszczany kot, ale jest kochany. Kochani, witam Was w czytaniu na listopad. Czytanie ogólne, uczucia i finanse i praca. Dziękuję Wam za lajkowanie, dziękuję za subskrypcję, za to, że jesteście i mam nadzieję, że, że nadal ze mną zostaniecie, będziecie lajkowali, subskrybowali kanał. Dobrze, powracając do rozkładów. Pierwszy rozkład taki ogólny na miesiąc listopad. Co u tej ryby? No u tej ryby tak nie, nie za dobrze. Jakieś zmiany losowe Was czekają, coś na co nie macie zupełnie wpływu e, i trochę zburzy Wam to te Wasze poczucie bezpieczeństwa, tak? To, co osiągnęliście, mm, gdzieś e, czujecie się dobrze z tym, co macie, niestety może się tu, e, może się tu to wszystko roz, roztegować, całkiem nieźle pierdyknąć, tak? Mogą to być sprawy urzędowe, które gdzieś trzeba będzie pozałatwiać. Mam takie wrażenie, że to jest coś z przeszłości i, i, i jakby teraz da o sobie znać. A, no i trzeba będzie się na tym skupić. <clears throat> A, I to będzie najważniejsze na ten, na ten listopad, bo niestety ten problem się sam nie załatwi. On za jakiś czas będzie się odnawiał, będzie wymagał tego zamknięcia, załatwienia. Możecie się czuć zmęczeni, także dla ryb może być to trudny miesiąc dosyć i pod względem energetycznym, jakby nawarstwiania się takich niefortunnych, niefajnych e, zdarzeń. <coughs> Przepraszam, no ale co zrobić, czasami tak jest i, i nie mamy na to wpływu, życie nie zawsze jest pięknie. E, uczucia dla ryby. Mm. Ojej, nasz aż strach, <laughs> strach na to patrzeć, powiem Wam i sobie, bo ja też ryba. E, zmiany Was czekają, przyjdzie Wam raczej o coś powalczyć, Wy nie będziecie się skupiać kompletnie na tych uczuciach, Wy będziecie mieli do załatwienia zupełnie inne sprawy, sprawy domowe, sprawy budżetowe, bo to, co, o czym wspominałam powyżej, będzie dotyczyło właśnie Waszego domu, Waszego budżetu, yy, zarobków, może pracy nawet, tak? I tutaj ogólnie jest takie niezadowolenie, jest, jest spadek energii, nawet może Was depresja gdzieś tutaj spotkać, no właśnie ze względu na, na to, co się będzie działo powyżej. Także w tym miesiącu na dalszy plan odchodzą wszystkie sprawy związane właśnie z, z uczuciami, z domem. No jeśli te związki będą, to one będą, te co potworzyliście, oczywiście to się nic nie rozpadnie, po prostu Skupianie będzie na czymś innym i odczucia będą do czegoś innego. Jeśli chodzi o budowanie relacji, czy kogoś spotkać, no nie, no nawet nie będziecie na to gotowi, nawet nie będziecie chcieli, bo, bo mówię, to nie jest czas na związki, to jest czas zupełnie na, na inne rzeczy i droga rybo, skupiaj się nad tym, żeby pozałatwiać dla najważniejsze dla siebie sprawy, a, a miłość, miłość to, to, to przyjdzie, będzie, o to się nie martwcie. Co aniołki, zdobądźcie się na wysiłek. Wielka miłość jest warta przyjęcia kroków, do których zostaliście doprowadzeni. Czyli tak, <clears throat> przepraszam, bo ja mam coś z gardłem, tak się zastanawiam, się zastanowiłam po prostu czytając na to, jak to, jak to Wam przełożyć. Eee, zdobądźcie się na wysiłek, czyli może o tą miłość trzeba będzie powalczyć, a może trzeba będzie właśnie odłożyć, odłożyć to na dalszy plan, tak? Ta, jeśli to jest ta wielka miłość, to ona Wam nie ucieknie. Dajcie sobie spokój, ale też zwróćcie uwagę na to, co piszę, wielka miłość jest warta podjęcia kroków, więc może ona stoi koło Was, może warto po nią, po nią sięgnąć, tylko Wy żadnych kroków nie podejmujecie, może właśnie dlatego, że będziecie się skupiać na sobie, na tym, co jest ważne, a to gdzieś tam odejdzie, albo po prostu myślicie, że to się samo wydarzy, a to Wy musicie działać, Wy musicie podjąć y, decyzję. E, czyli, bo zostaliście do tego doprowadzeni, tak jak jest, zobaczcie, na karcie, czyli tak jakby Wam ktoś coś zesłał, zostało Wam postawione na drodze, tylko trzeba się nad tym pochylić i to podnieść i wtedy będziecie mieli to, na co czekacie długie, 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 długie lata. Dobrze, praca i finanse. Jeśli chodzi o pracę, to tu jakieś wybory Was czekają, może współpraca nawet za granicą, czy praca za granicą, tak? Coś może nowego ruszyć, jakieś nowe przedsięwzięcie, które może całkiem fajnie rokować, może dostaniecie nową pracę, która fajnie będzie wyglądała dla osób, które szukają, a jeśli jesteście, już pracujecie gdzieś, to tutaj całkiem ma to pozytywne, pozytywny aspekt i całkiem fajnie wygląda. Także na ten miesiąc myślę, że ani finansów Wam nie zabraknie. Finanse całkiem, całkiem fajnie rokują i nawet się mogą rozwijać na przyszłe miesiące, czyli możecie wpaść na jakiś pomysł zarobkowy bardzo fajny. Ale pracy też wszystko jak najbardziej dobrze, dużo rozmów, dużo spotkań, mm, e, może być dużo podpisanych, zależy jak ktoś pracuje oczywiście, e, podpisywania umów, jakichś zmian, ale wszystko ma taki pozytywny, pozytywny wymiar. Co jedyne, tak jak powiedziałam, no, będzie czekała ryby, tu jakaś sprawa, y, którą trzeba będzie załatwić, będzie, może być to dosyć duży problem y, i nad tym się będziecie poświęcać, a uczucia, No uczucia cóż, zostawmy to na bok, a jeśli faktycznie macie już coś koło siebie, zastanówcie się dobrze, czy nie warto spróbować, czy nie warto zrobić, może Wy musicie zrobić jakiś pierwszy krok, mm, lub ktoś Wam daje sygnały, a Wy stoicie biernie. Także działamy, działamy ryby. No i walczymy o swoje, tak? Dziękuję Wam bardzo, życzę Wam dużo zdrowia w tym dziwnym czasie i do usłyszenia.